Przeglądając archiwalne zdjęcia z Tarnowa, natknęliśmy się na ciekawy zbiór fotografii ukazującą moment montażu pomnika Jana Pawła II. Na zdjęciach możemy zobaczyć pełen proces instalacji oraz zaangażowanie wielu osób w to historyczne wydarzenie. Szczególnie zainteresowała nas jedna fotografia, na której widoczny jest mężczyzna uwieczniający ten moment za pomocą kamery. Udało nam się dotrzeć do krótkiego nagrania z tego wydarzenia, które dziś zaprezentujemy, ale nie tylko. Zobaczymy, jak wyglądała praca przy tej rzeźbie oraz, co istotniejsze, zobaczymy samego autora tej niezwykłej rzeźby przy pracy. Zobaczymy także uroczyste odsłonięcie pomnika przez biskupa tarnowskiego Jerzego Ablewicza, bliskiego współpracownika Karola Wojtyły. Ale zacznijmy od początku. Pomysłodawcami wzniesienia pomnika Jana Pawła II w Tarnowie byli księża prałaci Władysław Bochenek i Kazimierz Kos. Miejsce ustawienia pomnika wydaje się jak najbardziej właściwe ze względu na symboliczny fakt, iż właśnie na placu katedralnym w Tarnowie kardynał Karol Wojtyła uczestniczył w nabożeństwie bezpośrednio przed swym wyjazdem do Rzymu na konklawę. Pomysł wydawał się trudny do zrealizowania ze względu na sytuację polityczną w kraju oraz fakt, iż statuę wystawiono osobie żyjącej. Projekt poparł biskup Jerzy Ablewicz, został sfinansowany ze składek wiernych oraz funduszy diecezjalnych. Autorstwo rzeźby przypadło Bronisławowi Chromemu, który stworzył również wiele innych pomników papieża w Polsce. Pomnik odsłonięty 29 czerwca 1981 roku na placu katedralnym jest wykonany z brązu. Został odlany w odlewni Tadeusza Kowalówki w Węgrzycach koło Krakowa. Pomnik ma niespełna 5 metrów wysokości i przedstawia papieża w stroju pontyfikalnym z szeroko rozłożonymi rękami. A oto wspomniany artysta przy pracy. Profesor Bronisław Chromy był absolwentem Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych, był autorem pomników i rzeźb plenerowych w miastach całej Polski oraz współzałożycielem Piwnicy pod Baranami, jest również twórcą słynnej rzeźby Smoka Wawelskiego w Krakowie. Pomnik ten jest jednym z pierwszych w Polsce, które upamiętniają papieża. Stanowi hołd dla wizyty Karola Wojtyły w Tarnowie jeszcze przed jego wyborem na papieża.
Gotowy pomnik wyruszył w podróż do Tarnowa w piątek 26 czerwca 1981 roku, gdzie o godzinie około 13:45 został osadzony na żelbetowej konstrukcji powiązanej z fundamentem na poziomie ziemi.
Panie, daj troszkę tam. Dobra. Jeszcze głowa na dół. Dobra. Hop. Tam jest miejsce.
W poniedziałek 29 czerwca w obecności około 10 tysięcy wiernych miało miejsce jego odsłonięcie. W trakcie opuszczania papieskiej flagi, którą został nakryty kilkunastu trębaczy, odgrywało specjalnie skomponowany na tę okazję hejnał. Warto również przypomnieć, że Jan Paweł II odwiedził Tarnów oraz Plac Katedralny podczas swojej trzeciej pielgrzymki do Polski w 1987 roku, co dodatkowo podkreśla znaczenie tego pomnika. Miejsce to do dziś pełni funkcję ważnych uroczystości religijnych i patriotycznych w Tarnowie.